No więc chciałem się pochwalić bardzo ładną polędwicą. Bardzo, bardzo, bardzo dobrą. Polędwica jest dobra. I kurwa zupa z trupa dobra, ja pierdolę. Nie no, generalnie pół kilo polędwicy niedużo, ale zjem sam to w sam raz. To wygląda jak, nie wiem, jak kurwa anakonda, która połknęła twojego starego, jak poszedł wypasać świnie na pole i mu wjebały wszystkie ziemniaki i on na koniec poszedł sprawdzić, czy się już wylewa z szamba na pole, bo szambonura oszczędzał na szambonurze i rzadko to szambo tam u niego wybierali na wiosce i szambo rozlewał po polu, żeby lepiej w glebę weszło jak obornik i później sprzedawał kurwa dwa razy więcej pyrów niż jego sąsiedzi, którzy nawozili tylko końskim łajnem. I on był przez to bardzo mądry, dostał Nobla, a ja mu zajebałem dwie świnie z chlewu i tutaj wjebałem, już mam jedną polędwicę.